Witajcie na moim kanale SoulMedica. Bardzo Wam dziękuję, że tutaj zaglądacie. Szczególnie kłaniam się nisko wszystkim moim subskrybentom mojego kanału. Dziękuję za poświęcony czas, uwagę, za zaufanie również. I kochani, zależy mi na tym, żeby popularyzować wiedzę psychologiczną, to po pierwsze, ale po drugie czerpię ogromną radość z tego, kiedy piszecie, że jakieś treści, które poruszyłam, pomogły Wam uwolnić się od czegoś, pomogły Wam coś głębiej zrozumieć, pomogły Wam wprowadzić przede wszystkim pozytywne zmiany w Waszym życiu. To jest miód na moje serce i bardzo serdecznie Wam za to dziękuję, że też dzielicie się takimi właśnie swoimi historiami życiowymi. Kochani, zastanawiałam się, o czym dzisiaj Wam powiedzieć i stwierdziłam, że jest taki temat, który kiedyś tam gdzieś ruszyłam delikatnie, ale on wymaga pogłębienia. A mianowicie chciałam Wam powiedzieć na temat tak zwanych myśli rezygnacyjnych. Myśli rezygnacyjne. Co to jest? To jest coś takiego, co może pojawiać się u każdego z nas i chyba pojawia się u każdego człowieka na przestrzeni jego życia. To oczywiście będzie pojawiało się w różnym natężeniu u ludzi, na różnych etapach życia. Wtedy, kiedy jest źle, wtedy, kiedy mamy do czynienia z kryzysem, kiedy coś w nas łupnie tak, że czujemy, że jakby rozwaliło nas zupełnie. I to są myśli typu, po co ja żyję, to życie jest bez sensu, a właściwie gdyby mnie nie było, czy ktoś by po mnie płakał. To są tego typu myśli. I tak jak mówię, jeśli one się pojawiają na skutek jakiejś przykrości, które nas spotkały, ale pojawiają się i znikają, nie przejmujmy się tym. To znaczy, <laughs> przejmujmy oczywiście, bo to jest bardzo nieprzyjemna myśl, ale nie bójmy się od razu, że to już jest coś takiego, co nam może w jakiś sposób zagrozić. Jeśli odpowiednio silny sposób odepchniemy tego typu myśli, one sobie pójdą i nie będą nas dręczyły. Natomiast jeżeli zauważymy, że takie myśli trzymają się nas dłużej niż 2 tygodnie, to powinniśmy poszukać pomocy dla siebie. Dlatego, że wtedy może to wskazywać na to, że pomalutku, pomalutku wchodzimy w klimaty depresyjne. A jak wiemy, depresja jest bardzo ciężką chorobą.
Ja mam bardzo wielu klientów, pacjentów, którzy są u mnie w terapii, którzy chorują na depresję. Łączymy psychoterapię z takim podejściem też farmakologicznym leczeniem. To daje, uważam, najlepsze rezultaty. Ale słuchajcie, ja jestem pełna podziwu dla tych osób, które zgłosiły się na terapię, ponieważ miały na tyle wysoki poziom wglądu w siebie, że zobaczyły te osoby, jak bardzo myśli rezygnacyjne ich osłabiają, jak bardzo wprowadzają pewnego rodzaju taki wewnętrzny rozpad w ich osobowości. Jeżeli w odpowiednim momencie wychwyci się takie myśli, terapia jest w stanie zdziałać bardzo wiele. Może wręcz doprowadzić do tego, że depresja się nie rozwinie, nie pojawi się. Człowiek wyjdzie bez szwanku z czegoś takiego. Natomiast jeśli się to zaniedba, jeśli te myśli trwają całymi tygodniami, to istnieje bardzo duże ryzyko, że przemienią się w myśli samobójcze. A myśli samobójcze to już jest, kochani, ostra jazda. To już jest taka presja na człowieka, taki nacisk na naszą psychikę, ale też na naszą duszę, można powiedzieć, że człowiek gnębiony myślami samobójczymi, on wie, że te myśli będą powracały, one powracają, one wybudzają w środku nocy, one paraliżują życie takiej osoby, takiego człowieka. Statystyki, kochani, są bardzo ponure, dlatego że wiemy o tym, że co 40 sekund na świecie ktoś odbiera sobie życie. Nie wolno tego lekceważyć. Nie wolno dopuścić do tego, żeby myśli rezygnacyjne przemieniły się w myśli samobójcze, a myśli samobójcze, żeby doprowadziły do aktu samobójczego. W jednym ze swoich filmików, to już jest taki stary filmik przed wielu miesięcy, nagrałam taką opowieść o moim życiu zawodowym. Mówiłam, że psychologia jest moją pasją życiową. Zresztą ja Wam dzisiaj ten filmik podlinkuję na dole w opisie. I przypomnę tylko, że mówiłam w tym filmie, że przez wiele lat pracowałam jako psycholog policyjny. Ja widziałam rzeczy najstraszniejsze, jakie człowiek może zrobić drugiemu człowiekowi, ale jakie też może uczynić samemu sobie. Bo pamiętajmy, że samobójstwo jest aktem agresji o najwyższym, można powiedzieć, stopniu, bo jest agresją wymierzoną w samego siebie.
Więc w tej profilaktyce trzeba bardzo być uważnym. Jeśli macie kogoś takiego może w swoim otoczeniu, kto często wypowiada takie zdania, po co ja żyję, moje życie jest bez sensu, w ogóle nie widzę swojej przyszłości, ludzie mają ze mną tylko problem. Lepiej by było dla wszystkich, żebym zniknął, żebym zniknęła, żebym umarł. Zresztą ciekawe, gdybym umarł, kto by przyszedł w ogóle na mój pogrzeb, może by się jeszcze ucieszyli, bo byłoby im lżej. A więc jeśli macie kogoś takiego, kto mówi takie rzeczy, trzeba mu dostarczyć pomocy, wsparcia, które to wsparcie przede wszystkim będzie polegało na nakłonieniu takiej osoby do tego, żeby podjęła terapię psychologiczną, żeby zgłosiła się gdzieś na psychoterapię, żeby nie zostawiać tak tego, bo to jest mechanizm bardzo dynamiczny i taki samonakręcający się. Chciałabym bardzo, żebyście, kochani, wiedzieli, że bardzo sprawdza się w całej mojej pracy wieloletniej, obejmującej już ponad 3 dekady, takie powiedzenie ludowe, bardzo proste, że najlepszym lekarstwem dla człowieka jest drugi człowiek. To jest myśl, która najbardziej się sprawdza i my możemy sobie nawzajem pomagać. Czasami są takie sytuacje, kiedy wręcz trzeba kogoś za uszy wyciągnąć z tego, w czym on tkwi, prawda? Dla jego dobra, dlatego żeby pewne destrukcyjne mechanizmy powstrzymać, pohamować. Oczywiście decyzja o terapii musi być zawsze autonomiczną decyzją człowieka. Szanujmy tutaj tą wolność osobową, ale właśnie czasami rozmowa czy posłużenie się własnym przykładem, powiedzenie: słuchaj, ja też miałam czy miałem problemy, ale zrobiłem to, to, to i to, to mi pomogło, tak? Poszedłem na terapię, dzisiaj jestem innym człowiekiem, dzisiaj zupełnie inaczej funkcjonuję. Takie powiedzenie takiego, można powiedzieć, świadectwa o samym sobie może być lekarstwem dla drugiej osoby, więc nie rezygnujmy z tego. Jesteście ważni, jesteście potrzebni, bez was świat nie byłby taki sam. Bóg ma cudowny plan wobec waszego życia i ten plan może być zrealizowany i będzie zrealizowany, jeśli będziecie wyczuleni na pewne niebezpieczeństwa i będziecie współpracować z wewnętrznym głosem, który mówi wam o tym, że trzeba sobie pomóc, że trzeba wreszcie zająć się sobą, że życie nie jest pasmem nieszczęść, życie nie jest pasmem cierpienia, Że zostaliśmy obdarowani życiem po to, aby czerpać z tego życia, aby mieć radość z tego życia, spełnienie, szczęście. To jest możliwe. To jest możliwe, a kiedy są trudne momenty, od tego mamy innych ludzi i tego się trzymajmy. Serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki za te wszystkie lajki, komentarze, za wiadomości prywatne. Na wszystkie odpiszę, tylko cierpliwości, bo jestem bardzo zapracowana, więc to wszystko też musi być w odpowiednim tempie. Proszę Was o subskrypcję, pomagajmy sobie wzajemnie i do zobaczenia.